Kontakty między Polską a Holandią sięgają, mają prawie tysiąc lat. Pierwsze dwa miasta, które znalazły drogę do siebie, to był właśnie Amsterdam i Gdańsk.
I ponieważ ja pochodzę z Gdańska, Gdańsk to była taka miniaturka Amsterdamu dla mnie. Widzę powiązania właśnie pomiędzy Gdańskiem a Amsterdamem, szczególnie właśnie jak skupiam się na architekturze, rzeźbie.
Kiedy w siedemnastym wieku kupiec holenderski lądował na brzegu w Gdańsku i wychodził na nabrzeże, nie uwierzył własnym oczom, ponieważ domy wyglądały prawie tak samo jak w Amsterdamie, były zbudowane z holenderskiej cegły, ponieważ cegłę używano jako balast na łodziach, a potem w Polsce kupowano między innymi drzewo. Właściwie my w Amsterdamie jesteśmy zakorzenieni, ponieważ żeby budować jakikolwiek budynek, e, trzeba było wbić pale. I te pale w dużej ilości przypływały z Gdańska e, i pochodziły one z polsko-litewskiego księstwa. Mówiąc o śladach, e, są to czasami widoczne i mniej widoczne ślady. Drzewo właśnie z Polski jest tutaj w fundamentach, w konstrukcjach domów, w konstrukcjach dachów. Także to jest taki ukryty ślad, który tutaj jest. W porcie drzewnym jest nawet na pamiątkę tego, że przypływało tyle statków z Gdańska, jest nabrzeże, które się nazywa Danzigerkade. Na Brouwersgracht znajduje się następny polski ślad. Jest to ogromny spichlerz, który na okiennicach ma namalowane właśnie Danzig, czyli Gdańsk. Bardzo ważnym produktem, który został przewożony do Holandii, to było właśnie zboże. Było bardzo dużo spichlerzy, które składowały polskie zboże. W osiemnastym wieku było ich około trzydziestu pięciu i miały one takie piękne nazwy, jak właśnie jak Pol, Polak, Król Polski, Orzeł, Mały Polak, Duży Polak. Kolejnym śladem w Amsterdamie są kontakty pomiędzy Rembrandtem a Polską. Rembrandt namalował dwa obrazy, które mają związek właśnie z Polską. To jest polski jeździec i polski szlachcic, który wisi w galerii w Waszyngtonie. Najprawdopodobniej osobą, która jest namalowana na tym obrazie, jest Andrzej Rej, który był posłem właśnie polskim w Holandii w tamtym okresie i to był wnuk Mikołaja Reja.
Abraham Icek Tuszyński urodził się w Brzezinach koło Łodzi. Przyjechał do Holandii na początku dwudziestego wieku. Właściwie jego rodzina emigrowała do Ameryki i on wysiadł z pociągu w Rotterdamie i tak mu się tu podobało, że po prostu został. Najpierw budował cztery kina w Rotterdamie, a potem przyjechał do Amsterdamu i otworzył ten przepiękny, bajkowy świat kino Tuszyński. Jesteśmy w hotelu w Krasnopolski, który został założony przez Adolfa Wilhelma Krasnopolskiego w dziewiętnastym wieku. Krasnopolski wybudował ten piękny Wintertuin, który mamy tutaj za sobą. Co było niesamowite w tamtym okresie, że było tutaj pełno właśnie żarówek, które oświetlały ściany, sufit i także podłogę. Ten Wintertuin, czyli pałac zimowy, ogród zimowy, był znany w całej Europie. Ludzie tutaj specjalnie przyjeżdżali, żeby zobaczyć, jak to wygląda, taki oświetlony ogród zimowy. Migracja i emigracja była od wszechczasów. To nie jest nic nowego. Migracja zawsze była. A Polska i Polacy przyjeżdżali tutaj do Amsterdamu i z ogromną fantazją stali się częścią społeczeństwa holenderskiego. Odnosili tutaj sukcesy, byli częścią tego społeczeństwa. I myślę, że także my teraz, w tej chwili Polacy mieszkający w Amsterdamie, piszemy tą historię i zapisujemy właśnie pierwsze polskie ślady dwudziestego pierwszego wieku.